To nie jest tak, że przepisy prawa mamy raz i na zawsze. Zmiany są czymś naturalnym, ale jeżeli zmiany są kolejnym etapem tak naprawdę psucia prawa, to mamy do czynienia z wątkiem o zabarwieniu seksualno-muzycznym. Ale jeżeli przy tym dochodzi do cofnięcia się przez ustawodawcę kilka wieków wstecz, to dopiero zaczynają się jaja i w zasadzie przypomina mi to słowa Michela Montaigne'a. Tam, gdzie prosty błąd liczy się za zbrodnię, tam zbrodnie są jedynie błędami. Witam serdecznie. Nowelizacja kodeksu karnego. Kpina z logiki. Wczoraj, czyli w czwartek, Sejm przyjął reformę prawa karnego, między innymi zaostrzającą kary za najcięższe przestępstwa i wprowadzają te zmiany między innymi bezwzględne dożywocie, konfiskatę aut pijanych kierowców i obszerna nowelizacja trafi teraz do Senatu. Za nowelizacją kodeksu karnego głosowało dwieście dwudziestu dziewięciu posłów, stu siedemdziesięciu trzech było przeciw, a trzydziestu dziewięciu nie wiedziało, co ma zrobić, czyli wstrzymało się od głosu. Materiałem źródłowym jest dziennik Gazeta Prawna i możemy tam przeczytać, że kary muszą być na tyle surowe, żeby skutecznie odstraszały zwłaszcza najgroźniejszych przestępców, dopuszczających się zbrodni godzących w życie, zdrowie i wolność człowieka. Mówił w czwartek minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro. I cytując księdza Tischnera powiedziałbym, że to też prawda. Reformę natomiast krytykują kluby opozycyjne i twierdzą, że można określić te zmiany jako zmiany o charakterze represyjnym, które nie mają prowadzić do zwiększenia kultury prawnej, a raczej do zastraszania i raczej siłowego wymuszania takich, a nie innych zachowań. I przekonywał między innymi o tym podczas środowej debaty pan Tadeusz Zwiefka. Wniosek Koalicji Obywatelskiej o odrzucenie tej reformy nie uzyskał jednak w środę większości w sejmowym głosowaniu. I powiedziałbym, że jego argumenty to również to jest też prawda. Kwestię odstraszania myśmy przerabiali na przestrzeni dziejów i to w sposób taki, że w okresie oświecenia musiało dojść do powstania ruchu humanitarnego. Okazało się, że kwestia nawet tych kwalifikowanych kar nie zapobiegała przestępstwom. Więc efekt jest taki, że odstraszanie to jedno. Kwestia tego, że to prawo karne wobec przestępców musi być represyjne, musi. Ale jest kwestia również jeszcze przy tym wszystkim wyważenia.
Tak czy inaczej, Sejm przyjął siedem poprawek naszej ulubionej partii, precyzujących niektóre przepisy. W każdym razie, drodzy Państwo, tak, sama nowelizacja podnosi górną granicę kary pozbawienia wolności z piętnastu lat do trzydziestu lat pozbawienia wolności przy jednoczesnej likwidacji osobnej kary dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Jeżeli ktoś wdawał się, że tak powiem, w kwestię kodeksu karnego troszeczkę głębiej, to wiedział, że nie było kary na przykład siedemnastu, osiemnastu, dziewiętnastu lat pozbawienia wolności, więc ten element jest dosyć logiczny. Natomiast wydłużono również okres przed, przedawnienia samej zbrodni zabójstwa z trzydziestu do czterdziestu lat. No, patrząc cynicznie na to, jak długo trwają procesy, jak skuteczny jest nasz wymiar sprawiedliwości, to nie wiem, czy te dziesięć lat coś jeszcze zmienią, no ale to zostawmy. W każdym razie nowela wprowadza też nowy typ przestępstwa, czyli wprowadza kwestię przyjęcia zlecenia zabójstwa i karalne ma być nie, y, również przygotowanie do zabójstwa. Zmiany przewidują też wprowadzenie kary bezwzględnego dożywocia, czyli kary dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości warunkowego zwolnienia. I decyzja o tym będzie zależała od uznania sądu, który będzie mógł wymierzyć tę karę w dwóch sytuacjach, czyli jeżeli sprawca był już skazany wcześniej za najpoważniejsze przestępstwa, albo jeżeli jego wyjście na wolność będzie zagrażało bezpieczeństwu ludzi. I po tyle jest naprawdę okej, bo to jest w jakimś zakresie logiczne. Natomiast zaproponowano zaostrzenie kar za przestępstwa o charakterze seksualnym i pedofilię. Kara od pięciu do trzydziestu lat więzienia albo dożywocie będzie grozić za zgwałcenie ze szczególnym okrucieństwem, gdy obecnie jest to zagrożone karą do piętnastu lat pozbawienia wolności. Za tego typu przestępstwo w postaci ciężkiego uszczerbku na zdrowiu będzie grozić kara od pięciu do trzydziestu lat więzienia albo dożywocie. Obecnie mamy do lat dwunastu. I jeżeli doszło do zgwałcenia, gdzie jest, dochodzi do śmierci ofiary, to kara będzie od ośmiu do trzydziestu lat więzienia lub dożywocie. Obecnie mamy lat, zagrożenie karą do lat dwunastu. Oczywiście muszę zapytać, jak to się ma w tym wypadku do, wiemy, prawo nie działa wstecz, ale nie wierzę, aby przypadki pewne się nie powtórzyły. Więc skoro mieliśmy za tego typu czyny skazanych policjantów, gdzie te wyroki były śmiesznie niskie, to jakoś nie wierzę, że nowelizacja kodeksu karnego cokolwiek zmieni. W każdym razie do tego wszystkiego, drodzy Państwo, niemal jak ta wisienka na torcie, znalazły się nowe kwalifikowane typy i mówi się, że to u mnie kanał jest nacechowany kwestiami związanymi właśnie z tą, yy, powiedzmy, drugą częścią naszej natury, czyli tą erotyką. Ale widać, że yy, nasz ustawodawca chyba wybitnie na tym punkcie jest yy, bym powiedział, przeczulony to jest mało powiedziane. Patrząc na konferencję pana Kamińskiego, to bym powiedział, że wręcz jest to jego fetysz. Bowiem doszło tu, jeżeli chodzi o kodeks karny, do dołożenia kilku kwalifikowanych właśnie tego typu czynów, czyli na kobiecie ciężarnej z posługiwaniem się bronią palną, czy z utrwalaniem obrazu i dźwięku tego czynu, i będzie za to groziło nawet do dwudziestu lat więzienia. Tak więc, jeżeli ktoś dysponuje bronią służbową, to drodzy Państwo, ostrożnie. Oczywiście, jeżeli chodzi o kwestię pedofilii, to też jest logiczne, że te kary zostały podniesione do lat trzydziestu. I jak informował resort sprawiedliwości, zaostrzamy zasady warunkowego zwolnienia dla recydywisty seksualnego. Będzie to możliwe po odbyciu trzech czwartych kary, a nie po dwóch trzecich kary. Ale to są wszystko szczegóły. Tak samo jak szczegółem, bym powiedział dosłownie takim pudrem na trupa, to jest podniesienie z pięciuset do ośmiuset złotych kwoty, od której kradzież przestaje być wykroczeniem, a staje się przestępstwem. Także nie chcę powiedzieć kalkulatory w dłoń, bo to już było od dawna, natomiast jest to sytuacja generalnie, bym powiedział, w jednym elemencie. Musimy zastanowić się nad tym, czy to jest właściwy moment. Czy jest to właściwy moment na reformę prawa karnego, ponieważ patrząc na to, ile w tej chwili ten kraj ma problemów, a kodeks karny to nie jest element, który robi się ad hoc pod publiczkę. Niestety u nas tak to wygląda. W każdym razie, drodzy Państwo, idąc krok dalej, patrząc się na to, co będzie w tych nowelizacjach, bo o szczegółach jeszcze będą kolejne odcinki. Nowelizacja zakłada między innymi konfiskatę pojazdu prowadzonego przez pijanego kierowcę. Przepadek auta ma być stosowany w przypadkach, gdy kierowca ma co najmniej półtora promila lub jeśli spowoduje wypadek przy zawartości co najmniej pół promila alkoholu we krwi, lub też jest to sytuacja recydywy. I teraz tak, jeżeli pojazd nie stanowił wyłącznej własności sprawcy, orzekany byłby przepadek równowartości pojazdu, zaś za tę równowartość uznano by wartość określoną w polisie ubezpieczeniowej, a w razie braku polisy średnią wartość rynkową odpowiadającą wartości pojazdów podobnych. Jeżeli sprawca prowadziłby pojazd nie stanowiący jego własności, tylko własność jego pracodawcy, sąd orzekałby nawiązkę. I powiem Państwu tak, już się bałem, że wyleją dziecko z kąpielą, bo no, tak naprawdę całe szczęście, bo ja bym teraz musiał zastanawiać się, ile to radiowozów zostałoby skonfiskowanych i co by się z nimi działo, patrząc oczywiście na artykuły prasowe.
I jak czytamy dalej w dzienniku Gazeta Prawna, zwiększy się również maksymalna kara, którą można wymierzyć za spowodowanie ciężkiego wypadku. Za spowodowanie ciężkich obrażeń lub śmierci. Nietrzeźwemu sprawcy wypadku będzie można wymierzyć karę do szesnastu lat pozbawienia wolności, a obecnie jest to lat dwanaście. I myślę, że powinna być gwiazdka, nie dotyczy funkcjonariuszy publicznych. Jakoś tak dziwnym trafem takie odnoszę wrażenie. W każdym razie to, że większość nowelizacji miałaby wejść po upływie trzech miesięcy od ich ogłoszenia, to, drodzy Państwo, tak naprawdę ta reforma powiela wiele, rozwią- powiela wiele rozwiązań z obszernych zmian prawa karnego z dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie sposób uchwalenia zakwestionował w dwa tysiące dwudziestym roku Trybunał Konstytucyjny i Trybunał wskazał wtedy, że obszerny projekt noweli był procedowany w niewłaściwym trybie i bez zachowania wymaganych terminów. Sejm bowiem uchwalił wtedy nowelizację w ciągu dwóch dni. Czyli da się? Da się. No, tym razem zamiast dwóch dni mieliśmy cztery miesiące. I drodzy Państwo, tak naprawdę z pozoru to zwiększenie wymiaru kary wydawałoby się nawet zrozumiałe, gdyby nie kilka elementów. Te przyjęte przez Radę Ministrów rozwiązania zaostrzające kary i ograniczające swobodę sędziowskiego uznania zostały oparte na wadliwych założeniach. Myślenie kategoriami restrykcyjnej polityki karnej, upatrującej skuteczności w zwalczaniu przestępczości jako pewnego rodzaju odwecie i pewnego rodzaju odstraszaniu opartym na surowości kary, nie wydaje się być właściwym kierunkiem. Nie tylko dlatego, że jego obranie nie jest poparte analizami dynamiki a struktury przestępczości, które by to uzasadniały, ale także z tego względu, że skutkuje to rozwiązaniami, które są wątpliwe z punktu widzenia konstytucyjnej zasady proporcjonalności reakcji karnej. I to są, drodzy Państwo, nie moje słowa, a słowa pana profesora Jarosława Zagrodnika z Uniwersytetu Śląskiego. Jeżeli ktoś mnie jeszcze tam pamięta, to pozdrawiam serdecznie. W każdym razie, jak pan profesor dodaje, projektodawca zamiast wzmacniać zaufanie do sądowego wymiaru sprawiedliwości, narzuca sądom i sędziom szereg mechanizmów i miar, wedle których powinna być wymierzona kara za przestępstwo. Zmiany w kodeksie karnym to wygląda w ten sposób, że pan minister sprawiedliwości twierdzi, że zaostrzamy kary dla najgroźniejszych przestępców. Moim zdaniem najgroźniejsi są ci, którzy noszą mundur, ponieważ godzą w sam wymiar sprawiedliwości, niszczą poczucie bezpieczeństwa całego społeczeństwa, a pomimo tego są najłagodniej traktowani. I Przy tym wszystkim, drodzy Państwo, to podniesienie tych dolnych granic ustawowego zagrożenia karą za wiele przestępstw, niekiedy skutkujących na przykład brakiem możliwości zastosowania warunkowego zawieszenia, to określenie tego tak naprawdę katalogu tych wszystkich przesłanek do nadzwyczajnego złagodzenia lub obostrzenia kary, czy wreszcie rozwiązania zwiększające uprawnienia prokuratora względem sądu, czyli uzależnienie zastosowania nadzwyczajnego złagodzenia kary, na przykład tak zwanemu małemu świadkowi koronnemu od wniosku. I to jest uzależnione od wniosku prokuratora, to może zakrawać, drodzy Państwo, na pewnego rodzaju banały. Ale prawdziwy i prawidłowy wymiar sprawiedliwości karnej, który hołdowałby wartościom i standardom wyrażonym na płaszczyźnie konstytucyjnej i umów międzynarodowych, nie ma i nie może mieć nic wspólnego z mechanicznym i schematycznym stosowaniem prawa karnego. Pomijając to, że bardzo często na tym kanale, nie chciałbym powiedzieć wiesza się psy, ale bym raczej powiedział zwracamy uwagę na niedoskonałości wymiaru sprawiedliwości, to pomimo tego sędzia, który winien być profesjonalistą, powinien mieć jednak w szczególnych sytuacjach możliwość decydowania o wymiarze kary w sposób swobodny, ale mówimy o profesjonaliście. A czy takich mamy? Zostawię bez odpowiedzi. Natomiast, drodzy Państwo, ten problem zwalczania zjawiska przestępczości nie tkwi w niedostatecznej surowości kary, lecz w jej nieuchronności. I temu powinna służyć nowoczesna reforma procesu karnego. I to są również słowa pana profesora Zagrodnika. I powiem Państwu więcej. Nie pomyślałbym nawet, tym bardziej, że historia prawa zawsze była gdzieś moim konikiem, że chociaż te protesty przeciwko temu niehumanitarnemu, tak naprawdę feudalnemu prawu, miały swoje apogeum w dobie oświecenia. Na, pod, na podłożu tym właśnie takim prawno-naturalnym zaczęła wyrastać ostra krytyka zastanego prawa. Czyli ci humanitaryści, oni odrzucili zastany ideał kary sprawiedliwej. Bo może nie doszli do wniosku, że sprawiedliwość jest jak dupa, czyli każdy ma swoją. Natomiast oznaczało to tak naprawdę w ich wykonaniu całkowitą negację na przykład prawa talionu, czyli zerwania z zasadą wyrażoną w kodeksie Hammurabiego, no, talion, czyli odwet. Jeżeli ktoś wybił oko innemu, wyrwał mu oko, jeżeli złamał kość, złamią mu kość. I od zarania dziejów tak naprawdę w ten sposób wyobrażamy sobie sprawiedliwość. Czyli ten odwet pozwalał uzyskać identyczną równowagę pomiędzy czynem a karą za jego popełnienie. Czyli byśmy dzisiaj powiedzieli, że jeżeli ktoś dobierze się do mojej żony, to ja się dobiorę do jego, prawda? Tylko czy my mówimy o sprawiedliwości?
I tak naprawdę zerwanie z tą zasadą odwetu nastąpiło jedynie w sferze prawnej, ponieważ w tym odczuciu społecznym wydaje się, że to nadal funkcjonuje. Czasem słusznie, czasem nie. W każdym razie do dzisiaj słychać nawoływanie przecież śmierć za śmierć, niekiedy można spotkać głosy mówiące nawet o powrocie do kar tak zwanych odzwierciedlających, czyli obrazujących sposób popełnienia przestępstwa. Czyli mówimy o obcięciu ręki złodziejowi. I w tym wypadku rozumiem wszystko. Czyli oko za oko jestem w stanie zrozumieć. Ząb za ząb również rozumiem. Tylko nie rozumiem, dlaczego dupa za pieniądze, choć przecież zostało powiedziane, darmo dostaliście, darmo dawajcie. A trochę poważniej. Drodzy Państwo, Karol Monteskiusz w swoich poglądach na kształt przepisów prawa twierdził, że przepisy powinny być sformułowane w sposób prosty i jasny. Tak, aby tworzone prawo było zrozumiałe dla prostych ludzi, a nie tylko dla fachowców. Tymczasem cofamy się i to mocno. I powiem więcej, historycznie, przykładowo Maria Teresa pozostawiła po sobie, jakżeby coś innego, jak kodyfikację prawa karnego w postaci wydanego w tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym roku kodeksu Constitutio Criminalis Theresiana. I prawda jest taka, że jakoś dziwnie kojarzy mi się z obecną nowelizacją. Bo pomimo tego, że sama chęć kodyfikacji prawa była w tamtym czasie jak najbardziej oświeceniowa, prawda, spisać przepisy, to już zawartość tego kodeksu nawiązywała do średniowiecznych kar i tortur. Kodeks był bowiem bardzo represyjny, zawierał, byśmy powiedzieli, wręcz drakońskie kary i umożliwiał torturowanie podsądnych. Gwoli sprawiedliwości warto powiedzieć, że pod wpływem presji oświeceniowych zakaz tortur wprowadzono w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym, czyli nie przetrwał zbyt długo w tym kodeksie. I drodzy Państwo, każdy z nas będzie miał inny pogląd, czy warto zaostrzać te kary, czy je łagodzić. Prawdą jest również jedno, że jest kwestia nieuchronności kary, która u nas w Polsce leży i kwiczy, bo największymi przestępcami są ludzie, którzy przekroczą prędkość o pięć kilometrów na godzinę czy dziesięć kilometrów. Więc zastanówmy się, czy my naprawdę potrzebujemy zaostrzonego kodeksu karnego, czy może potrzebujemy tak naprawdę równego traktowania przez wymiar sprawiedliwości wszelkiej maści sprawców przestępstw. I to niezależnie od tego, jaki ma immunitet i jaki nosi strój. Czy potrzebujemy zabawy w wymiar sprawiedliwości, czy też równego traktowania pijanego hydraulika i pijanego komendanta policji? Czy potrzebujemy równego traktowania gwałcicieli niezależnie od tego, czy dokonywał tego, czy ktoś dokonywał tych czynów na komisariacie, na przykład w Brodnicy, czy też w Bytomiu, a może był to wujek Józiu za rogiem Choć, drodzy Państwo, pojawią się pewnie głosy i słuszne, że ludzie związani z wymiarem sprawiedliwości winni być zdecydowanie mocniej, surowiej karani, bo, drodzy Państwo, to przecież nie Sikora pluje na mundur policyjny, mówiąc prawdę, a hańbę przynoszą sami funkcjonariusze, którzy kalają swoimi czynami mundur. I myślę, że to jest chyba właściwa puenta, aby dzisiejszą wypowiedź zakończyć. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia we wtorek.